Siemanko widzowie, to ja mam nowy kanał. No sami widzicie, bo no ten, bo gram na komputerze, więc mam nowy kanał, zrobiłem nowy kanał. Yy, no widzowie. No gram dzisiaj w warszawską kolej. Pociąg to nie, jaki wybieramy, a dawaj pierwszy, lepszy. Chłopie!
Tak?
Tylko krzycz, bo nie będziecie słychać.
Będzie, będzie, ja mam podgłośniowy.
A, no dobra, dobra, to lecimy.
No. Ale ja, ja będę grał. Będzie grał, jak tam idzie.
No, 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 no. Lecimy. Uhu! Widzowie, na serio, długo się starałem. Mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję, bo te poświęcenie było właśnie dla was. Subskrypcje, łapki w górę
Masz, masz, masz nowy sprzęt?
i dzwoneczek. Mam nowy komputer. Testuję go właśnie teraz.
Sprzęt także
Jak widać.
ocencie go, jak tam mi wyjdzie.
No, oni go nie widzą przecież.
Tak, ale ty tam powiesz.
No, on jest taki bialutki, Lenovo. On nie ma takiej skrzyni jak zawsze, każdy, nie? Nie ma skrzyni takiej jak każdy komputer, który jest. No nie komputer, to jest komputer. No. Ja nie mam laptopa, nie? Uh. Dobra. O. A, y, y, y. O, jest, widzowie. Super gra, polecam. Jak się postaram, to dam link w opisie tej gry. A jak mi przypomniecie, to dam linka w opisie do tej gry. I pamiętajcie, ona jest tylko na komputer i polecam. Dobra, więc tak, teraz jedziemy do Warszawy Okęcie. Jadę według yy, tutaj widzicie limit. Ja go nie przekroczę, bo tutaj jeśli jest czerwone, to przekroczyłem, a jeśli nie, więc no tak można jeździć jeszcze. Ale wiesz, tak jak tamten typek poleciał, to szybko. Więc za szybko wręcz. No widzicie, że to jest ekspresowy pociąg C C, ale widocznie taka trasa jest. Trzeba wolno jeździć. Jak ominę Warszawa Służewiec, to do zachodnio będzie daleko, więc y, tam przekroczę prędkość. Jak coś widzowie. Ostatnia stacja to Warszawa Główna. Nie?
Ogółem to fajna gierka. Ym, tutaj widać, że pociąg jest ekstra, nie chłopie?
Tak.
No. Pociąg jest taki I C C, nie? Y, tym jechaliśmy na wakacje, nie? No chłopie. Mhm. No widać. Łop!
Widać, słychać.
Łocie, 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 łocie. Nie, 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 nie. Kurczę! Widzowie, no widzicie.
Eee,
Tragedia. Tragedia. Kompletnie. Ominąłem stację. I zdążyłem zahamować. Tragedia, tragedia, widzowie. Teraz będę miała mniej pasażera. Chyba nawet nikogo nie było, więc chyba dobrze, że nie dojechałem. Odcinek się skończy, jak dojedziemy do Warszawy Głównej. To właśnie, widzowie. Tak się skończy odcinek.
O, to ty jesteś maszynistą?
Tak. No.
Ładny pociąg dzisiaj dostałeś.
No dzisiaj to tak.
Jedziesz daleko?
No nie, po Warszawie tylko nie. Bo to takie gra.
O, to daleko, bo Warszawa to jest dużo.
Ech. Mam tylko tyle przystanków.
To ładne widoki.
Ładne, no takie sobie.
I co, to ostatni kurs twój już, już będziesz kończył dzisiaj, na dzisiaj?
Tak, no nie wiem. Może poza nagrywkami, ale yy, koniec to nie jest. Poza nagrywkami nadal będę. Powiem.
Oho.
I, i znowu nie zdążyłem zahamować.
O, to trzeba się kontrolować.
No.
No.
Wyłącz się!
No, to to już wiesz. Wyłączy się.
Kurczę, no. To mnie tak wkurza. Widzowie, nie wiem, po co to dodali do gry. Jeśli chcecie Poppy Playtime, stawcie yy, dużą subskrypcję i łapki w górę, to yy, o, dziesięć subskrypcji i robię Poppy Playtime gram. Jak będzie dziesięć subskrypcji, to gram w Poppy Playtime, widzowie.
Widzę, to nowy sprzęt dzisiaj ci przyszedł Cały czas przy nim jesteś.
No tak, no. A co?
Chyba to będzie twój, że twój, twój, twój jakiś najlepszy, nie?
Aha. No raczej.
No, udał ci się, udał.
O, o, o.
Ale od razu mu nie sam zrobiłeś.
Jak coś, to też będą wpadały y, nagrania z telefonu, bo połączyłem konta w telefon, bo na telefonie było takie konto, widzowie, i mam nadzieję, że są tutaj stari widzowie. Więc tak, moje poprzednie konto, zresetowałem telefon i mówiąc krótko, to po prostu zresetowałem go, bo był wirus, chciałem zresetować i konto mi na YouTube'a uciekło. To smutne, ale prawdziwe i mam nowe konto.
Ale masz tego.
Mam nadzieję, że stary, starzy widzowie są tutaj, są moi. Mam nadzieję, że tu jesteście. Jak nie, to i też się cieszę, ale yy, mamy dziesięć subskrypcji i może sto lajków. Nie sto lajków, tylko też dziesięć yy, lajków. Nie, bo to naprawdę no, dużo dla mnie, bo w tamtym kanale to na serio nie było fajnie. Będzie dziesięć subskrypcji, to lecę Poppy Playtime chapter jaki chłopie może. Czwórkę, dwójkę, trójkę, jedynkę.
No, można od jedynki zacząć.
No dobra, to leci Poppy Playtime chapter jeden, jak będzie dziesięć subskrypcji. Tak. Tak. I to prawdziwy z Steama. Jak chcecie jeszcze z, z y, SimRail y, dwa tysiące jeden, to zostawcie dwadzieścia polubień, to nagram wam SimRail. A jeśli chcecie Poppy Playtime, to zostawiajcie mi dziesięć subskrypcji. Dobra? Dobra. To więc lecimy. Tutaj gra no nie za bardzo mi się renderuje. No, no słabo, słabo, słabo.
Słabo nieźle.
Ale że tam y, w ogóle białe jest, to mi się nie podoba. Tam dalej tam y, były takie y, dziura, dziura, dziura. Dobra, dziupla, o, dziupla.
Jeszcze przesada.
No nie, jest dobrze, jest dobrze.
Już za mało ludzi.
Jest dobrze. Jest dobrze.
Za dużo, za dużo ludzi, a nie
No wiesz, dużo ludzi w to nie gra. Ta gra jest bardzo fajna. Niech żałują. A to za chwilkę kończymy odcinek. Dzisiaj będzie króciutki, bo dzisiaj no za bardzo nie mam czasu, widzowie.
No tak. Bo, bo cały czas testujesz, nie? Nowy sprzęt, nowy komputer.
Tak, tak, tak. I dzisiaj jest późny odcinek. No. Więc na serio.
Do jutra, nie?
Fajna gra. I będzie też padały filmiki z Piggy, tak jak na tamtym kanale. Bo wiem, że lubicie Piggy, wiem o tym. Mhm. Jeszcze jakieś tam. Piszcie w komentarzach, jakie jeszcze gry mam. Polecajcie mi jakieś. Nie. Nie. No, no. W opisie, nie? Nie w opisie, tylko ten, no. Komentarze, o. Dobra. Dobra, to za chwilkę kończymy odcinek. Może już... Nie, nie, nie. Chłopie!
Tak?
Chodź.
Koniec?
Dobra, chwilka, nie, jeszcze pod końcówkę tam dojadę na Warszawę główną już.
Jestem, jestem, patrzę. No to teraz ta czarna
No, no.
I będzie ostatni kurs, tak już?
No, no, nie na dziś, ale odcinkowy to tak.
A jeśli na dziś, tak.
Nie, jeśli chodzi o odcinek, to nie. Jeśli, nie, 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 no, yy, widzowie, nie słuchajcie mnie. Serio, yy, mi już tam się pomieszało. A nie tyle myśli mam w głowie na odcinki, że nie wiecie co. Dobra, to na tym skończymy, widzowie. No to pa pa!